No i pierwszy blok znakomity Walkera zablokował Zeliko Rebrace, słynnego koszykarza jugosłowiańskiego, mistrza świata. No i uskrzydla to widownię. Tomczyk, pierwszy jego rzut celny! pięć dwa. Proszę Państwa, tutaj y, zlekceważyli Pruszkowian y, Włosi, a właściwie ten team międzynarodowy. Hoskins. No, nie może sobie tak poszaleć, nie może tak jak teraz zgubił Bonorę, trafił za trzy. Jakbym wyczuł ten moment. On musi się rozluźnić, on zaskoczy, on to potrafi, on to pokazał w niedzielę. Znowu pachnie wielką koszykówką, jest wielka koszykówka w Pruszkowie i świetnie Tyrese i będzie kontra, ale przerywają, wracają już trzech, sam Tyrese, aj! Trochę pochopnie, jeszcze Szybilski walczy, wywalczył dwa punkty, euforia, waleczny P K S, taki jaki oglądany i podziwiany był tu przez kilka sezonów. I tu, i w tej maleńkiej salce przy Gomulińskiego. Zespół nieobliczalny, który mobilizuje się stawką, umiejętnościami, klasą rywala. Dispalatro. Amerykański Włoch albo włoski Amerykanin. Trzech kadrowiczów w zespole włoskim. Piękna asysta! Walker i Dreja! Kapitalnie! No i to uskrzydla także partnerów. To pobudza widownię. To deprymuje Sidor. Jest tajny, ale zrobił pięknego pivota. Ośmieszył Jofresę. Piękny okres gry zespołu pruszkowskiego. Cztery punkty w ciągu sześciu sekund. I tylko pięć punktów przewagi słynnego Benettonu Treviso. Huragan, tornado P K S-u. Hoskins, cztery przewinienia, to dużo. Tomczyk trafi! Tak! Remis! Coś niesłychanego! Domino! Jeszcze on może tu w końcówce się ożywić. Niewykluczone, że pokaże to, co wielokrotnie pokazywał. Widzą Państwo ten wynik. A i Walker, i Eskarwowski. Latający, fruwający. Prowadzenie znowu, proszę Państwa. E, proszę Państwa, wybaczą Państwo te emocje. No tak długo po tym spotkaniu nasza emisja nie trafia, zbierze Tomczyk i to jest kluczowa. I czy będą szanować, czy pójdą za ciosem. Zobaczymy.
Proszę Państwa, dawno nie widzieliśmy P K S-u w takiej dyspozycji. Chcemy tę drużynę oglądać właśnie tak walczącą. Wierzymy, że tak będzie już do końca sezonu. Aj, szkoda, że nie weszła i szkoda, że tu nie było Leszka, ale on nie może być wszędzie. Cztery punkty przewagi, trzy dwadzieścia do końca spotkania. Kwintesencja tego meczu. Walka przez całe spotkanie i teraz wszystko decyduje się w końcówce. Hoskins i Bonora, Schmidt i Williams i na lewo nie trafi, zbierze Dryja, a rzucał Marcelo Nicola. I trzy minuty i o przerwę prosi słynny y, Zelimir Obradowicz, trener mistrzów świata, Jugosłowianin, zaszokowany, no bo oni jechali tutaj grać zupełnie innym P K S-em, z drużyną lekceważoną, której nie znali. Mieli dopiero tutaj obejrzeć taśmę z, z zapisem gier z, z meczów eliminacyjnych. I teraz Hoskins sześćdziesiąt dwa pięćdziesiąt sześć. Piękne wsad jest! Kontra cudowna! Proszę Państwa, to jest właśnie P K S! Oni tego nie przegrają! Już mają osiem punktów przewagi! sześćdziesiąt cztery pięćdziesiąt sześć! Ależ mecz Bonora! Czysto, czysto, panowie, czysto! Sześć przewinień P K S-u. Minuta pięćdziesiąt osiem! Przechwycą nie! Dobrze, czysto, Rebraca, słynny Rebraca, Nikola Tomczyk. Co on robi? Czech odgwizdał przewinienie Tomczyka. No i proszę Państwa, iluż tu widzów wybierało się na ten mecz, świadomi klasy rywala i spodziewając się no wręcz klęski, ośmieszenia drużyny miejscowej. Tymczasem jeszcze minuta czterdzieści i słynny Benetton Treviso wrzucony na kolana w dzisiejszym meczu Rebraca i faul, ale nie przesądzajmy jeszcze. Nie zaliczone te punkty i nie będzie szansy na yy, akcję trzypunktową. Jest szansa na dwa punkty z rzutów wolnych. No ale musi trafić. Na razie tych dwóch punktów jeszcze nie ma. Minuta czterdzieści trzy. Mistrz świata, słynny Jugosłowianin Rebraca. Dwa miliony dolarów. On i Williams, ten z czternastką. To ich kontrakty roczne. Tyle Ile najbogatszy polski klub, Zepter Śląsk Wrocław, Walker, nie przegrają. Długo, długo pokazuje Bałwaczow, powoli, długo. Hoskins i Bonora. Hoskins i Bonora. Trzech wicemistrzów Europy. Pittis, Bonora, właśnie ten, który kryje Hoskinsa i Marconato. No, nie zna polskiego. Hoskins w podpowiedzi spikera nie usłyszy. Patrzy z tyłu, bo zegar jest tylko z tyłu. Nie ma nad tablicą, którą atakują teraz Pruszkowianie. Trzy po angielsku powiedział, będzie Tomczyk! Proszę Państwa, wiele przeżywałem tu wspaniałych chwil z tym zespołem i dzisiaj kolejna taka chwila. Unicaja Malaga rzucona na kolano. Słynny Willerbaum tu w tej hali i teraz Benetton Treviso. Minuta pięć, sześćdziesiąt sześć pięćdziesiąt siedem. Ten mecz, gdy Państwo będą oglądać tę relację w większym wymiarze, już będzie opisany, przetrawiony przez inne media, ale warto spojrzeć jeszcze raz na to, jak wygrywa P K S, odradzający się mimo kłopotów finansowych, organizacyjnych, wygrywa z potentatem europejskim. Ten, który rzuca najwięcej, dwadzieścia pięć punktów, pressing na całym boisku i faul, założenie, aby przerywać akcję nawet w ten sposób. Ricardo Pittis, ten wicemistrz Europy, obok Bonory i obok Marconato. Tyrese Walker, Tyrese Walker wrócił na miesiąc bodaj do zespołu ponownie w tym sezonie. Wrócił na tę drugą rundę pucharową pucharu. I proszę, to nie będzie minimalne zwycięstwo, to może być około dziesięciu punktów. Na razie mamy osiem. sześćdziesiąt siedem pięćdziesiąt dziewięć. Ach, wyszła, kto zbierze? Szybilski! I proszę Państwa, minuta niespełna, pięćdziesiąt siedem. Jeszcze będzie trójka Hoskinsa i Bonora. Teraz go ośmieszy. Balet, balet, długo, długo, długo nikt mu nie wychodzi, czekają, patrzy na zegar. dziesięć sekund za moment. I proszę, jakiś piękny zwrot, nie! Ach, jeszcze Tomczyk. Proszę Państwa, znowu trzydzieści sekund. Do końca trzydzieści, już mniej. Już nie faulują, już przegrali. Tylko czy przegrają ośmioma, czy dziesięcioma, czy dziewięcioma. Euforia, widownia wstaje i jest to coś fantastycznego. I proszę, i piękna asysta! Aaaa! To było to, proszę Państwa.
Piotr Szybilski. Jest! I jeszcze, proszę Państwa, punkt pięć sekund. Williams, wejście czysto, czysto. Nie dać rzucić. Jest Schmidt, trójka. Wejdzie. Szkoda, szkoda, bo byłoby ponad dziesięć.